Vlad and Niki.
Wdech. Powolny wydech. Tak. Sprawdźmy twoją temperaturę. Hmm. Nicole, powinnaś zostać w szpitalu.
Hmm, okej.
Zdrowiej szybko, Nicole.
Dziękuję. Hmm? Aha. Cześć, Nicole. Witaj, Chris. Gdzie jesteś? Jestem w szpitalu. Przyniesiesz mi jakieś cukierki lub słodycze?
Słodycze?
Okej. Cześć!
Och, cześć, Chris. Czym mogę ci pomóc?
Chciałbym odwiedzić Nicole.
Ale co to jest w twojej dłoni?
Mam zabawkę i ciasto.
To świetnie, Chris, ale słodycze nie są dozwolone.
Okej.
Hehe, lubię ciasta.
Chris, wow! Um, gdzie są słodycze, Chris? Przykro mi, Nicole, słodycze są niedozwolone. Ale ja nie chcę misia, chcę słodkości. Um. O! Zaraz wracam.
Hmm. Ha, ha, ha.
Hehe. Zrobione. Cześć.
Och, Chris, witaj ponownie.
Miś znowu. Niespodzianka, niespodzianka, zobacz. Słodycze. Dziękuję, Chris. Nie ma za co, pa, pa.
O!
A.
Nicole, słodycze są niedozwolone. To szkodzi twojemu zdrowiu. Nie, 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 nie. Nicole.
Hm? Ach. Wrum, wrum, wrum. Cześć, Nicole, smakowały ci słodycze? Moje słodycze zostały zabrane. O nie, przyniesiesz mi więcej? Dobrze, Nicole, coś wymyślę. Okej. Okay. Hmm. O, pomysł książka. Aha. Cześć, przepraszam.
Och, witaj, Chris.
Cześć. Hmm. Mam kwiaty i książkę dla Nicole.
Hmm, książka. To bardzo ciekawe. Hmm, poczytajmy książkę. Hmm, a, Chris, słodycze są niedozwolone.
Ach. Nicole, mam dla ciebie kwiaty. Hmm, kwiaty? Chcę słodyczy, a nie kwiatów. Nicole, spójrz. A, czekolada? Spróbuj, Nicole. Dziękuję. Mm.
O, dzieci!
Boli mnie brzuch. Mm.
O nie, dzieci! Sprawdźmy twoje ciało, hm. Dużo słodyczy to niezdrowe. Teraz ty też powinieneś zostać w szpitalu.
O nie! Teraz ja też jestem w szpitalu.
Zjadłeś dużo słodyczy. Teraz musimy zmierzyć ci temperaturę. Teraz musimy poczekać pięć minut. Zaraz wrócę.
Aha. Hmm? Hmm? Mike. Mmm, miam. Hmm? Cześć, Chris. Jedzenie dużej ilości słodyczy nie jest zdrowe. Och, zdrowo jest jeść dużo słodyczy. Ach, okej, tak. O. Nie zrozumiał mnie. Ojej, mój brzuch. Michael! Co się dzieje?
Mówiłem wam, dzieciaki, nie powinniście jeść dużo słodyczy. Hm?
Chłopaki, lunch jest gotowy.
Okej.
Nie, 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 nie! Umyjcie ręce.
Hmm? Mhm.
Dalej, dalej, dalej.
Na, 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 na. Huh? Uh-huh. Mm. Brawo!
Aha! Umyliście ręce?
Mhm. Mm-mm.
O!
O, <laughs> mój brzuszek.
Mm, i mój brzuszek. Mamo, pomóż nam.
Mamo, pomóż nam.
Potrzebujemy doktora.
O, o.
Chodźcie! Chodźcie, chodźcie!
Hej!
Cześć, dzieci! Następny! Wchodźcie, wchodźcie!
Kamień, papier, nożyczki.
Kamień, papier, nożyczki.
Au!
Ty!
Dalej, dalej, dalej.
Cześć!
Cześć!
Doktorze, co to jest?
Mmm, to są wirusy! Najgroźniejszy jest czerwony wirus!
Ju!
Spójrzcie, to mydło wpłynie!
O!
Co się stało?
Mój brzuch.
Ło! Myłeś swoje ręce?
Mhm.
Połóż tutaj ręce. Ło!
Co mam zrobić?
Każdego dnia myj swoje ręce. Ło!
Super! Doktorze, pomóż!
Myjesz swoje ręce?
Mhm.
Pokaż ręce. Ło! Niki, pamiętaj, każdego dnia myj ręce! Daj to swojej mamie. Pa, pa!
Pa, pa!
Okej, chodźcie.
Chcę coś zjeść. O! Umyj ręce!
Musisz umyć ręce. Czyste.
Czyste? Mm. Umyj ręce przed jedzeniem.
Tak.